Przed sprawdzianem zadanie pierwsze. Wzór funkcji kwadratowej podany jest w postaci f od x równa się trzy odjąć dwa x i w nawiasie pięć x dodać cztery. Przekształcimy tą postać. F od x to się równa trzy odjąć dwa razy pięć to jest dziesięć x kwadrat minus osiem x. F od x równa się minus dziesięć x kwadrat minus osiem x dodać trzy. Policzymy wyróżnik trójmianu kwadratowego, czyli deltę. Wypisując ówcześnie a jest minus dziesięć, b minus osiem i c trzy. Delta b kwadrat minus cztery a c. Czyli b nasze to minus osiem do kwadratu minus cztery razy a i razy c. sześćdziesiąt cztery dodać sto dwadzieścia. sto osiemdziesiąt cztery. Ponieważ delta wyszła dodatnia, sto osiemdziesiąt cztery, oznacza to, że funkcja kwadratowa ma pierwiastki, czyli ma postać iloczynową. Ta postać, która jest tutaj wskazana, to postać ogólna i kanoniczna to wtedy, gdy jest podany P i Q wierzchołek. Również umiemy policzyć z tej postaci. Także odpowiedź to D. Można przedstawić tą funkcję w każdej z trzech postaci. Zadanie drugie. Podano nam tam dwa miejsca zerowe, czyli tak zwane pierwiastki, minus trzy i pięć. Możemy zapisać daną funkcję w postaci iloczynowej. X dodać trzy, x odjąć pięć. Dla przypomnienia postać iloczynowa wygląda następująco. A, x odjąć x jeden, x odjąć x dwa. Zapytują oni teraz nas w podpunkcie A. Ile wynosi f od minus czterech? Czyli cztery razy zamiast x włożę minus cztery, dodać trzy, minus cztery minus pięć. cztery razy minus jeden razy minus dziewięć. cztery razy dziewięć to trzydzieści sześć. Zapytanie było, czy jest to większe od zera? Tak, jest to większe od zera. Natomiast pytanie było, znajdź odpowiedź fałszywą. Także muszę sprawdzić podpunkt B. F od pięciu.
cztery i znowu podkładamy zamiast x pięć tym razem. pięć plus trzy, pięć odjąć pięć. pięć odjąć pięć daje mi zero. Tak więc wynik od razu jest zero. W podpunkcie B wynik miał wyjść zero, tak więc jest to poprawna odpowiedź. Zadanie trzecie. Pytają się, gdzie funkcja ma wszystkie wartości dodatnie. Wartość dodatnia, czyli musi to być nad osią x. Sprawdzimy podpunkt A, posłużymy się do tego wykresem. Y równa się x plus jeden do kwadratu minus jeden. Wzór został podany w postaci kanonicznej. Oznacza to, że wierzchołek jest, jak tu jest jeden z przeciwnym znakiem minus jeden to moje p, a moje q to minus jeden. Sporządzając odręczny wykres tej funkcji, ma ona wierzchołek na x w minus jeden, na y w minus jeden, ramionami skierowana jest do góry, czyli wykres wygląda w ten sposób. Więc jej wszystkie wartości nie są dodatnie, bo tu jest nad osią, tu jest pod osią, czyli ma również wartości ujemne, czyli to nie jest poprawna odpowiedź. Sprawdzamy punkt B. F od x równa się minus x dodać jeden do kwadratu dodać jeden. Wierzchołkiem tej funkcji jest liczba minus jeden, jeden. Zaznaczamy na osi oś y, oś x, na x minus jeden, na y jeden, czyli tu mamy wierzchołek, ponieważ przy współczynniku kierunkowym byłoby minus, jest minus, tak więc ramiona skierowane są do dołu. Funkcja ta również ma wartości dodatnie i wartości ujemne, czyli nie jest to poprawna odpowiedź. Podpunkt C, y równa się x odjąć jeden do kwadratu dodać jeden, wierzchołek jeden, jeden, zaznaczamy na układzie współrzędnych jeden, jeden, cyk, oś y, ramionami w górę. Ta funkcja spełnia nasze wymagania, ona ma wszystkie wartości dodatnie, jest cała nad osią, czyli odpowiedź C to odpowiedź poprawna. Zadanie czwarte. Proszą nas o wskazanie funkcji, której parabola ma wierzchołek w trzeciej ćwiartce. Przypomnijmy sobie, gdzie są które ćwiartki. Na układzie współrzędnych. Pierwsza ćwiartka, druga, trzecia i czwarta. Podpunkt A. Y równa się pięć, x dodać siedem, x dodać jeden. Miejsca zerowe tej funkcji to minus siedem i minus jeden. Sporządzając wykres minus siedem, minus siedem, minus jeden. Parabola jest ramionami w górę, wygląda to w ten sposób. Pytają się nas o trzecią ćwiartkę. Dorysowując tutaj oś Y, Pierwsza, druga, trzecia. Czy wierzchołek ma w trzeciej ćwiartce? Tak, ona ma wierzchołek w trzeciej ćwiartce, bo tu jest jej wierzchołek i to jest trzecia ćwiartka, czyli odpowiedź A jest poprawna. Zadanie piąte. Proszę, żeby przedstawić wzór w postaci kanonicznej, a także w postaci iloczynowej. Wzór wygląda następująco. Minus pięć x kwadrat dodać dziesięć x dodać piętnaście. Zarówno do jednej postaci, jak do drugiej potrzebujemy wyróżnik trójmianu kwadratowego, czyli naszą deltę. A jest minus pięć, B dziesięć, C piętnaście. Delta b kwadrat minus cztery razy a i razy c. dziesięć do kwadratu to sto, minus razy minus da nam plus cztery razy pięć dwadzieścia, razy piętnaście trzysta. Delta wynosi czterysta, pierwiastek z delty wynosi dwadzieścia, x jeden minus b, a moje b wynosi dziesięć, czyli minus b minus pierwiastek z delty przez dwa razy a. A jest minus pięć, czyli minus trzydzieści, dwa razy pięć to dziesięć, po skróceniu otrzymujemy trzy. X dwa to jest minus dziesięć dodać dwadzieścia przez minus dziesięć. dziesięć na minus dziesięć wynosi minus jeden. Postać iloczynowa a, x odjąć x jeden, x odjąć x dwa. Po wstawieniu nasze a jest minus pięć, x odjąć x jeden to trzy, x dodać jeden, bo ten minus i ten minus razem dały mi plus. To jest postać iloczynowa, o którą nas poproszono. I jeszcze proszą nas o postać kanoniczną.